Nie, po ile te lingloty?
Ale to jest ligol po 4,50.
No ceny nie, a jest, sorry, dobra, jest, do góry nogami, ale jest.
Jest.
No, jabłka 4,50, wszystkie jak lecą, widzisz? Wszystkie jabłka, cytrynka ile, po ile kilo?
5,50.
No, pieczarka 6,50, pomidor 9,50, strasznie wysoka cena.
Ludzi jest, nie mają ludzie pieniędzy.
No i benzyna w górę poszła.
Tak. No benzyna, to jak benzyna pójdzie, to wszystko idzie w górę.
A to co to jest to?
To jest pietruszka, natka.
A co taka dziwna?
Taka ozdobna.
Mhm, proszę. O ja pierdolę.
3,50.
Biała jaka droga, 5. To jest ta czosnkowa?
Mhm.
Cebula czosnkowa? O.
Tak, cebula czosnkowa.
Ma pani jakiś sposób, żeby w Polsce, że tak powiem, poprawić sytuację gospodarczą?
No jak poprawisz? Jak nie mamy?
Czego nie mamy?
No czego? Warzyw, owoców nie mamy, truskawek ma nie być, bo przecież pola były przecież była powódź, pozalewało, powylewało. W lutym był mróz, truskawka zmarzła. Nie będzie truskawki.
Tak, zmarło dzisiaj w gazecie pisało.
No ja tak dzisiaj też czytałem, że truskawki będzie mało i będzie droga.
A co?
Ile kilo truskawki będzie kosztować?
No, w dzisiejszej tej gazecie pisało 8 zł podejrzewają i na pewno nie zejdzie kilogram, no to koszyk 16, bo jest 2.
A koszyk? A no tak, dwa.
No.
No i co? I taka będzie prawda.
Co tam było jeszcze?
Jarzynka. I on tam miał Jarek w koszyku. To był sklep spożywczy, to nie był targ. Cukier. Jabłka. Jabłka. I jaja.
Tutaj jedne są 4.
Weź to zważ. Paznokcie piłuje, widzisz, nie ma ruchu, widzisz, paznokcie se robi.
3,60.
No. Jarzynka.
Pojedynczo wszystko. Troszeczkę to ja pani przyniosę ładną.
O kurwa, weź. Ale worki, kurwa.
Tak, takie worki. Z selera mogę pani dać kawałeczek, może być półka, cały, ile pani?
Daj pół tej głoski.
Pół włoski, dobrze.
Masz, weź to zważ.
Jest 2,50. Bez pietruszki.
Ta. Marchewka i spora.
6,50 razem.
No i gitara. Za wszystko?
Tak.
6,50, co ja mam chuja? 3 jabłka, porę mam, proszę ciebie, i mam te.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dziękuję, trzymaj to na razie. Chodź dalej. To weźmiemy u pani tak, 2 kilo cukru i chlebek, tak? Biały, ciemny, orkiszowy, razowy, grahamek. Tradycyjny, tradycja. To proszę mi dać. Po ile cukier, madam?
Po 2,7, 5,70.
No, nie ma inaczej.
Dawną cenę mówię.
Dobra. To ile podrożał? No,
O,
bo podrożał 100%, prawda?
Szpanią, nie, nie wiem, nie przeliczałam.
Świeży?
Taki, tak, pszennożytni.
Mhm. Dobra.
Albo taki gryczany, krojony, niekrojony.
Dobra, ten jak będzie. Ile tam było?
14,10.
Dobra. Jest to? No.
Ile pani za to zapłaciła?
14 zł. Za chlebek okrągły i 2 kilo cukru. 14 zł. Czujesz? A gdzie mięso?
Gdzie mięso?
No nie wiem. Idziemy po filety, chodź. Nie wiem, może nie tak Zosia rozmawia. Wszystko mamy, filety mamy, to mamy, chleb mamy, warzywa mamy, jarzyny mamy. Idziemy teraz podliczyć całość, ile ja wydałem. Czujesz? No, taka jest opcja. Moje zakupy wyszły taniej niż u Jarosława.
Ile pani zapłaciła?
38 zł. A on zapłacił 50, 20 zł więcej ode mnie.
To nie rozumiem.
To co?
Sens. Co pani chce powiedzieć przez to i udowodnić?
Jaki sens? No, że chcę udowodnić, że mi się zdaje, że na targu jest taniej niż w sklepie. No i co ja z tego zrobię?
Jak co?
No jak? No bo wiesz, ja nie wiem, po co on to kupował. On chyba sobie w życiu jeszcze kanapek nigdy, kurwa, w życiu nie robił. Chyba tak kupił, kurwa. Mam chleba, co do chleba, kurwa. Nie mam masła, nie mam wędliny. Cukier mam, ale do czego, kurwa? Przecież nie będę się w cukrze, kurwa, kąpać. Chleb z jarzynką, kurwa, coś nie, to nie wypał jest. Czego on wybrał te produkty, kurwa? Nie składu, nie zładu. Ani, kurwa, wędliny nie ma.
No ale co, zupki z tego nie będzie?
Ani zupy z tego nie będzie, ani drugiego dania nie ma, bo przecież filety musisz usmażyć na tłuszczu. Ja tłuszczu nie mam. Chleb mam, a <coughs> nie mam wędliny, nie mam masła. Cukier mam, kurwa, kawy, nie mam ani herbaty nie mam. To kurwa, co to za zakup? O kurwa, patrz, cukier, kurwa. I jabłuszka, kurwa, to coś, kurwa, coś tu mi śmierdzi, wiesz?
Ale że co?
O tu kurwa coś śmierdzi. No co, bimber, nie? Kurwa, polski bimber, kurwa, i chuj, jabłka, cukier, gitara. No i git.